Siemaneczko, z tej strony RoxeR, dzisiaj ze mną jest Lotholt, przywitaj się.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy na serwerze Revila i ogłaszam konkurs, z którego są na dwie nagrody, więc tak.
Znowu.
Konkurs z Daily nikt się nie zgłosił po tą rzecz, niestety, więc jest znowu aktywny, muszę tu tam napisać komentarz. A to jest oddzielny konkurs, lub to tam, albo nie da się w sumie to dodać, więc nie wiem, jak to zrobię. Ale konkurs Pangei jest na Trutę, więc jak będziecie chcieli, to mogę dać całe konto, ale konto jest syfiaste, tutaj macie jakieś EQ. Konto serio jest syfiaste, jedynie co tutaj jest zrobione, to biolog do certyfikatów.
Lipa.
500 kk. No i jedna z lepszych trut na serwie. Z tego co widziałem, jest ona bardzo dobra, bo no ma bardzo duże średnie. Nawet nie widziałem, co ty tam napisałeś.
Dobra, teraz normalnie napiszę.
Mob, dobra, trudno.
Teraz już normalnie napisałem.
Więc tak. Będę sławny. Aha. No będziesz sławny.
Będę?
Zapraszam też oczywiście na kanał Lotholta. A więc tak.
Jest, wypromujesz mnie.
Tak, 10 widzami. Więc tak, pierwszą nagrodą jest, za pierwsze miejsce jest ta ninja, 105 level, tam jest 3 razy 1500 małży. Jest tam całe perfekt EQ wojenne, 4 razy tarcze i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. A za drugie miejsce jest truta. 56 średnia, 20 na ludzi, 30 z ręka, 8 na omdlenie.
Kurde, zabił mnie, sorry.
I silny przeciwko Sura i silny przeciwko szamanu, więc możemy to wypróbować na tym wojowniku. W sumie jestem ciekawy, czy go zabiję. Pewnie go nie zabiję, ponieważ jestem bardzo słaby. Ale spróbujemy. Nawet na niego... O Boże, tak. Zabije mnie. Dobra, no nic. Jestem bardzo słaby. Ponieważ nawet na niego DPS-u nie mam. Odporności na niego nie mam. Mogę sobie na szybkości zrobić. I być nobem. A po to, żeby się pośmiać.
Ty, gdzie ty się teraz bijesz?
Jestem w M1. Tak, pokaż swoją propostać. Teraz na szybkości robię jakieś tam EQ, żeby mieć jakieś odporności na niego i może go rozwalę, chociaż nie sądzę.
Ja jestem na H5. Chodź na H5, PvP.
Nie chce mi się.
Sorka, że ten konkurs będzie tak długo trwał. Ale po prostu... Dobra, nieważne. Walić już tego wojownika. Konkurs z Daily. Tutaj macie wszystkie rzeczy. Straciłem 100 kk, nie wiem, jak to zrobiłem, ale dobra. No. Albo chcecie całe konto. Jak widzicie, macie tak rozwiniętą postać. Zadań nie macie w ogóle. Biolog cały zrobiony jak na razie. Level 80, Protruta. Tutaj macie wspomagacze, 400 kk.
Ty weź mi niknij tą trutę.
Czekaj. Weź do mnie napisz.
Napisałem. Sprawdzę, czy taka pro.
No i dobra, to na tyle.
Czy ja wiem, czy taka pro?
Jeżeli chcecie...
W sumie może pod hity. Pod hity może być. <laughs>
Weź mi nie przerywaj.
Ja tu recenzję robię.
Jeżeli chcecie uczestniczyć w konkursie, musicie dać lajka, komentarz i subskrypcję. Komentarz oczywiście.
Wszystko ustawione!
Wszystko to będzie dla Lotholta, mogę się założyć, że on wygra. Więc tak, nie wiem, kto to w sumie mówił. Więc ta truta lub cała postać i Deila.
Wędruje do mnie.
Więc na razie to było na tyle. Komentarz, biorę udział, like i subskrypcja.